I witamy.
Witamy serdecznie.
I co będziemy dzisiaj nagrywać? Tą kundelozę.
Nawet nie testować, a powiedzieć, jak fajnym gadżetem jest obroża dla piesków.
<laughs> Efekty. Tak.
Przeciwpchelna, przeciwkleszczowa.
Zdechł.
Pies zdechł.
<laughs> Zmęczona.
Pies zdechł.
Nie, no tak.
Marka znana, bo chyba każdy słyszał o obrożach Foresto. No i też pewnie każdy słyszał, ile taka obróżka kosztuje. Nie jest to mały wydatek, bo jedna obróżka to jest 130 zł.
No nie kosztuje mało. Najmarniej, no. 7-8 miesięcy trwałość.
Plus minus, tak. Natomiast jeżeli ktokolwiek się zastanawia, to sobie podzielcie czas działania tej obroży, czyli o 7-8 miesięcy na koszt. To wychodzi parę groszy miesięcznie, a naprawdę działają skutecznie. My wcześniej kupiliśmy psiakom tańsze obroże, jakieś takie, tak,
Po 15 kaza i ona miała miesiąc chronić. To z każdego spaceru wracaliśmy z kleszczami i te kleszcze przy samej obroży były niespecjalnie i też miała permetrynę i tak dalej, ale widać tutaj to działa.
od razu, po założeniu,
Nie wiem, czy jest dużo większe stężenie, czy tam jest permetryna i jeszcze coś tam, fermę, coś tam.
tak,
No, zaraz pokażemy sobie można opakowanie, nie? Żebyśmy mieli.
dokładnie, żebyśmy nie poprzekręcali, natomiast no, skuteczność jest stuprocentowa, odkąd dziewczyny mają założone obroże Foresto, ani jednego kleszcza nie mamy od tamtej pory, także
Tak, tak. Nie ma nic. Ani pchełki, nic nie ma w ogóle, nie żadnego insektu nie ma. Insektu czy insekta?
insekta, to są takie dwa insekty.
<laughs> A pokażemy może, bo to tam daleko, to wszystko, ta działka jest dzika i one sobie tutaj całymi dniami teraz chodzą, szlajają się.
<laughs>
Kleszczy było mnóstwo, naprawdę my na butach przynosiliśmy.
Na ubraniach ściągaliśmy z siebie, także kleszcze są.
Tak, są.
Wysyp jest ogromny, tak Maja?
Ale ten ryjek potwierdza, że nie ma nic. Tak, adopciaku ty. Adopciaku? No i fajna. Moglibyśmy to uciąć, jest naprawdę długa, nie? Tutaj naprawdę na każdego psa spokojnie
Tak, bo one mają dla piesków powyżej wagi 8 kg, gdzie no Zuma gabarytowo jest dużo większa niż Majka, nie?
jest do 8 kilo. Tak, ale oba psy mają powyżej 8 kg, mają kupione te smyczki. Majka też, tak, obróżki, tak, przepraszam, obróżki i jest luks.
Obróżki.
Nie ucinaliśmy mu, no bo to też jest nasączone tą permetryną, czy tam tymi związkami, więc niech sobie będzie. Zumie w ogóle to nie przeszkadza, poza tym jakby Zuma się zaczepiła, to po prostu ją zgubi. Chociaż już tyle czasu ma.
Ale i Majka ma o ile dłuższy, zobaczyć, to się fajnie zawija.
No. I jest. Oj! <laughs> Ojej, co ci, mordko?
<laughs> Coś do noska wpadło. <laughs>
Zuma chce wtrącić swoje 3 grosze.
Tak? Jest git.
Nie no, działa. Pokaż to opakowanko.
Proszę bardzo.
Sobie pokażemy. A, bo to jest ilość związku też zależy od tego, czy powyżej tych kilogramów. Na kleszcze, pchły, larwy i wszy to działa.
Tak tutaj wygląda z tyłu. O, 590 teoretycznie produkt polski, tak, albo kapitał polski. Fajnie, fajnie. Niech się wspiera ta polska gospodarka. No, także ogólnie polecanko, mimo że cena nie jest może mała, ale działa i realnie.
Ale pamiętajcie, jaki jest długi czas skuteczności działania, także
Tak, a fajnym takim, dlaczego my ją kupiliśmy, bo kupiliśmy najpierw te tanie, gówno dawały i padł pomysł, że może kupimy to Foresta, ale dużo pieniędzy, a Sylwia mówi, że na weterynarza wydamy więcej, jakby nie daj Panie Boże coś złapały.
tak, w momencie, kiedy piesek choruje, babeszioza, no koszty leczenia o wiele
No, myślę, że te 150 zł to u weterynarza to tak na dzień dobry. Nie? Dzień dobry, mówimy, że mamy chorego pieska. O, zapraszamy, 150.
badanie krwi masz 150 zł, a potem kroplówki, leczenie, no nie ma się co zastanawiać, nie ma co Tak.
No więc, no i też nie ma gwarancji, że wyleczymy psa, nie? I też już kiedyś wiozłem to w ciągu, w nocy złapała, wieczorem złapała kleszcza, wieczorem wszystko było, późnym wieczorem było wszystko ok, a rano ja psa ledwo w ogóle, wiesz, poznawałem, no nic, nawet pyska nie chciała unieść, więc biegiem i ledwo swojego pieska uratowałem, także nie ma co tam kombinować.
Nie ma co oszczędzać, naprawdę.
Zuma, zostatek rządki. No, także polecanko, cena naprawdę warta, bo to działa i będziecie zadowoleni. Tyle od nas, dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku.
I hej.